Edukacja publiczna, Zespół Szkół Samochodowych, Warsztaty Szkolne. Edukacja niepubliczna, Innowacje, Wyższa Inżynierska Szkoła Bezpieczeństwa Organizacji Pracy Radom. Raz jeszcze pozdrawiam panią dziekan i przepraszam. Edukacja zdrowia, Radomska Szkoła Wyższa. Ekologia, P P U H Radkom, duże brawa. Finanse, Południowo-Mazowiecki Bank Spółdzielczy Jedlińsk, Handel Hurtowy, Hurtownia Mirax. Proszę również o brawa dla P P U S K M P Edukacja, Biuro Podróży Alfa Star. I jeszcze brawa dla dwóch superliderów. Superlider Ekologia, Elektrownia Kozienice S A i superlider Zdrowie, Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa imienia Konrada Wieta Radom. Proszę Państwa, no to teraz jeszcze bardzo raz proszę. Duże brawa dla wszystkich, dajcie z siebie to, co oni dają zazwyczaj na co dzień.